Witam wszystkich bardzo serdecznie, wróżka Astylla się kłania. Dziś wróżba Andrzejkowa, sama wybierasz swój los, bo to bardziej jest właśnie dla kobiet. I tutaj zobaczymy, kto jest waszym przyszłym mężem, czy tam partnerem. <clears throat> Na przykład jak wygląda, tak? Gdzie poznacie tego przyszłego męża, może już jest obecny w waszym życiu, czym będzie się zajmował i tam inne jeszcze sprawy. Także kochani, no to jest taka trochę zabawa, oczywiście wróżby andrzejkowe, cóż, zawsze się wróżyło, także trzeba będzie sobie wybrać albo właśnie serduszko, albo kryształ górski z bardzo dobrą energią, energii, albo pięknego aniołka, proszę bardzo. Także jeśli macie chęć, to weźcie sobie udział w takiej właśnie wróżbie andrzejkowej. <clears throat> Słuchajcie, musicie sobie wybrać po prostu tutaj jakiś elemencik, serduszko, kryształ górski lub aniołka i tam będzie właśnie zawarte właśnie odpowiedzi na Was nurtujące pytania. Drogie moje dziewczyny. Także pamiętajcie, że możecie zadawać pytania po 10 zł na filmik publiczny, tak, swoje własne, konkretne. Możecie też za darmo zadawać globalne i duchowe pytania. Poza tym, kochane moje, możecie zapisywać się jeszcze na rytuał. Na rytuał, zawsze rytuał raz robię w miesiącu nów księżyca i w pełni księżyca. Możecie się zapisywać, oczywiście. Teraz robię jeszcze 4 grudnia i potem gdzieś koło 19 grudnia również pełnię księżyca. Także zapisujcie się na właśnie rytuały, na przyciągnięcie właśnie miłości, może przyszłego męża, zdrowia, finansów lepszych, pracy. No właśnie. Dobrze, kochani. <clears throat> Wiecie, co ja robię, bo większość z Was wie, że robię oczyszczenia energetyczne, wróżę, robię horoskopy, tak jakby w filmie zaocznym. Tak samo oczyszczenia zaocznie robię, wysyłam Wam filmik prywatny. Także co chcecie, to macie, a ja zaczynam, bo bardzo to jest ciekawe właśnie. I najpierw będziemy zadawać pytania. Kto jest moim przyszłym mężem? No i sobie rozkładamy.
Tu będziemy bardziej może patrzeć na wygląd. Kto przyszłym mężem jest? Zobaczymy. Porozkładamy sobie wszystko. Bo wiecie, że ja nie tak jak inni, że gotowe już mają porozkładane. Nie, słuchajcie, losujemy, tak, wróżymy, a nie tam jakieś gotowce robimy, także to jest bardziej ciekawe. O proszę. I teraz, gdzie poznam przyszłego męża? Gdzie poznacie przyszłego męża? No i rozkładamy teraz następne karty. Po trzy, żeby było tak więcej pokazane. Ok. Następnie, czym będzie się zajmował? Czym on będzie się zajmował, ten wasz mąż? No właśnie, lub partner życiowy. My mówimy tu o życiowym partnerze, tak? Czy to będzie miłość z przeznaczenia, a może miłość karmiczna? <clears throat> No i oczywiście zobaczymy, czy to będzie miłość z przeznaczenia, czy może jednak miłość karmiczna. Okay. Czy będziecie razem na zawsze? Czy będziecie razem na zawsze? Zobaczmy.
Czy będziecie dobraną parą? Czy będziecie szczęśliwi, tak? Po prostu, bo <laughs> można mieć męża, partnera, ale czy zawsze jesteście szczęśliwi? No nie. Nie zawsze niestety. Ale czy będziecie dobraną, szczęśliwą parą? Czy raczej z problemami? <clears throat> Na końcu, no tutaj porozkładamy najwyżej, jakie znaki zodiaku mogą Wam się trafić. Oczywiście zobaczymy, bo wiadomo, że to jest tylko 3 kubki, znaków zodiaków jest też 12, więc porozkładamy sobie znaki zodiaku, spod jakiego znaku zodiaku będzie Wasz przyszły partner lub mąż. I proszę bardzo, słuchajcie, rozłożone jest, o dziwo, zmieściło się <laughs> tak sobie, ale dobra. To teraz jeszcze chwilkę czekamy, każdy sobie wybiera. Może to być wasz, może macie męża, ale może to być wasz przyszły mąż, wiecie, rozwody są i te <laughs> sprawy. Też każdy może sobie wziąć udział. Panowie również, tylko po prostu by musieli na swoją, jak to się mówi, mańkę tutaj przeistoczyć to. Także jak wygląda na przykład, jest przystojny, no to można powiedzieć, będzie piękna. Albo nie ma zębów, no nie ma zębów. <laughs> Okej, nie będziemy żartować, kochani, tylko będziemy zaczynać. Dobrze, czyli najpierw odkładamy sobie tego aniołka. Będzie tu. Potem jeszcze odkładamy sobie niżej kryształ. A zaczynamy od serduszka, tak? Czyli zaczynamy sobie spokojnie od serduszka. Czyli pierwsze, kto jest moim przyszłym mężem? Kto tu będzie waszym przyszłym mężem? Powiem tak. Wygląd przystojny, elegancki, mężczyzna, bardzo zakochany, czuły, kochaś, no można powiedzieć, lubiący rozrywkę, lubiący luksus, I wielbiący kobietę, którą kocha, tak? Czyli no można powiedzieć, bardzo ładnie to wyszło. Gdzie poznacie tego swojego przyszłego męża, partnera, a może go już znacie, tak? <clears throat> Powiem tak, nie znacie go, nie znacie go, dopiero go poznacie. Poznacie go przez, może być przez kogoś, może być przez jakiegoś właśnie znajomego, od was starszego znajomego, może przez starszego brata, może <clears throat> przez jakiegoś kolegę, właśnie, chyba że w urzędzie, no też może być, <laughs> także możecie tutaj naprawdę go poznać właśnie w takich miejscach. Czym będzie się zajmował? Często będzie zmieniał opcje właściwie zawodowe, czyli na stałe nie będzie się zajmował czymś takim, że nie wiem, całe życie w czymś jednym robi. Będzie wiele rzeczy. Trochę w rozrywce, może jakieś restauracje, może jakiś śpiewak, no wiecie, jest różnie. Zmiany są pokazane i pokazane jest wiele zawodów, czyli będzie taki zmienny, będzie taki trochę wicher północy w swoich właśnie zawodach. Pieniędzy, za bardzo nie widać tych pieniędzy, powiem Wam szczerze. No właśnie, będzie lubiał chyba wydawać, a mało pracować. Mam nadzieję, że nie. <laughs> Czy to będzie z przeznaczenia właśnie miłość, czy karmiczna? Czy to będzie miłość z przeznaczenia, czy karmiczna? Będzie to miłość z przeznaczenia. Z przeznaczenia po prostu, no myślę, że no tak Was jakoś pokieruje ten los, ale to dobrze. Czy będziecie razem na zawsze? <clears throat> Powiem tak, będą rozstania i będą powroty. Także myślę, że to nie jest tak, że po prostu będziecie zawsze na stałe razem, bo jest tu jednak, jest rodzina, macie rodzinę, macie wszystko, ale możecie na przykład być w separacji. Potem są znowu powroty, powroty, rozstania i powroty. Czy będziecie dobraną parą? Czy będziecie dobraną parą? Jak to się, o, się odbija, powiem Wam, bo to są takie złote jakieś pozłacane karty, zobaczcie. I się odbijają, więc kochani, powiem tak.
Karta gwiazdy może mówić tutaj właśnie, że będziecie dobraną parą, ale będziecie lubić razem się zabawić, będziecie razem lubić, nie wiem, gdzieś wyjść na miasto, ale będą takie dni dla Was ciężkie, bo tak jakby czy wychowanie dzieci, no będzie niestety, czy prowadzenie domu będzie do Was należało, bo mężczyzna będzie jednak, on będzie uważał, że jest od zarabiania, czy przyniesie, czy nie przyniesie dla Was tą marchewkę na zupę, to już nic się nie stanie, jak nie przyniesie, no on trochę będzie taki, wiecie, tak jak mówię, wicherek północy, a spod jakiego znaku zodiaku? Zobaczmy, co tu nam się pokazało. Panna, ryby, koziorożec i byk. Także panna, ryby, koziorożec i byk. Z tych czterech znaków będzie wasz właśnie mężczyzna, mąż, partner spod serduszka. No widzicie, jaki wicher północy. No nieraz tak zakochują się kobiety w takich właśnie wichrach północy, jak to się mówi. No tutaj nic tutaj nie zrobimy. Takie życie, że nieraz się kocha właśnie też tych szalonych chłopaków, podrywaczy. <laughs> No ale będzie kochał, będzie kochał, bo chociaż będzie miał uczucia w sobie, no będzie trochę kolorowy, będzie trochę kolorowym, jak to się mówi, ptakiem. Także tak to wychodzi. No dobrze. A teraz sobie zobaczymy następne karty. I będzie to kryształ. Kto ten kryształ wybrał? Zobaczymy. Zaczynamy. Kto jest moim przyszłym mężem, partnerem? Księżyc, trójka kielichów i dziesiątka buław, dobrze mówię. Powiem tak, mężczyzna, który, no można powiedzieć, będzie szczupły może, tak, wysoki i szczupły raczej. Będzie miał trochę dłuższe włosy, będzie lubiał nocne życie, również tutaj nocne życie się pokazuje, również się pokazuje też praca, że będzie lubiał bawić się, ale będzie lubiał też pracować, tak? Bardzo dobry w dogadaniu się, tak? Jakiś taki elokwentny, także może być, nieraz będzie miał swoje tajemnice i będzie je ukrywał przed wami. Gdzie poznacie przyszłego męża?
Gdzie go możecie poznać? Słuchajcie, no, na uczelni, w szkole. Czy on jest obecny już? Powiem Wam, że może być już obecny, może nawet gdzieś żeście właśnie go poznali, może w szkole, na uczelni, może tam, gdzie po prostu się rozwija swoją wiedzę. No i tutaj jeszcze może nic nie zaiskrzyło, ale dlaczego nie? Może jeszcze zaiskrzyć, może jeszcze zaiskrzyć. Także ja bym powiedziała, że Wy już go znacie. Czym będzie się zajmował? Czym będzie się zajmował? Będzie zajmował się na pewno mediami, tak? Może być też psychologiem, psychiatrą, może być nauczycielem, także tutaj taki trochę wachlarz jest większy. Na pewno będzie lubiał pracować, będzie pracoholikiem też, bo tutaj się pokazało na początku, że będzie po prostu lubił pracować, a w nocy będzie lubiał się bawić. No, miejmy nadzieję, że tylko z soboty na niedzielę i tylko z Wami. <laughs> Także nie z kolegami na przykład, bo to też jak facet, to tylko koledzy i koledzy, to też jest denne i nudne. Czy to miłość przeznaczenia, czy karmiczna? No tutaj powiem tak, może być i karmiczna miłość, może być i karmiczna, że macie z sobą coś do przerobienia z poprzedniego wcielenia i tutaj no, trzeba będzie czegoś się nauczyć lub coś zrozumieć poprzez rozmowy, poprzez postępowanie wobec siebie. Czy będziecie razem na zawsze? No ta karta wieży może mówić, że na zawsze, to niestety nie. Proszę, tutaj jest wieża, pokażę Wam tak z bliska, bo tutaj rzeczywiście ta lampa jakoś tak dziwnie oświetla tą biedną kartunię. I powiem Wam, że tak, że <clears throat> niestety może być tak, że Wasze drogi się rozejdą. On sobie znajdzie inną miłość, Wy będziecie zbyt niezależne dla tego człowieka. I następne, czy będziemy dobraną parą? Karta diabła, o proszę bardzo, od razu. No nie do końca dobraną parą, bo jednak tutaj i pustelnik, karta księżyca, dwa razy pustelnik, diabeł, też gdzieś tu chyba już był, tak, o, był tu już i znowu się powtórzył, czyli troszkę toksyczny związek, toksyczny pracoholik, facet, który rzeczywiście też nie pomaga w wychowaniu dzieci właściwie. Jak dziecko to tylko Ja bym powiedziała jedno najwyżej, żeby też za dużo tych dzieci on nie będzie chciał. No i rzeczywiście jest tutaj w którymś momencie rozmowa na ten temat i może nawet zakończenie. Okej, no dobra, zobaczmy teraz, jakie znaki zodiaku. Lew, bliźnięta, waga i rak, czyli no, z tych znaków mogą pochodzić wasi właśnie partnerzy, wasi mężowie. No nie ma co się też jakoś zniechęcać, wiadomo, życie jest długie. Teraz ludzie to nawet po 30-40 latach się dopiero rozwodzą, po prostu mają z siebie dosyć. No może jest tak, że ludzie nie powinni ze sobą być tak długo. Małżeństwo powinno być tak jak praca, na czas określony, tak, że określamy sobie, że będziemy razem na przykład 5 lat. Jeśli nam nie wyjdzie, no to się rozchodzimy po prostu, tak? Rozchodzimy się, ale bez rozwodów, bez jakichś problematycznych rzeczy. Na zawsze robimy sobie też, powiedzmy, intercyzę. W Polsce nie wiem, dlaczego ludzie nie piszą intercyzy, potem płaczą, że tam ojcowiznę im ktoś zabrał albo coś. No nie, słuchajcie, powinny być intercyzy, powinny być umowy. <clears throat> Chcecie być razem, no to na umowę. <laughs> No dobra, ja wiem, że to jest kontrowersyjne, tak, ale to jest mój pomysł, nie musi być, nie musi nikt się z nim zgadzać. No i teraz aniołek, kto jest moim przyszłym mężem, partnerem? No i proszę bardzo, diabełek się pojawił i karta świata. U Was może to być cudzoziemiec, ktoś, kto przybywa za światów. No mam nadzieję, że nie ten diabeł, ale tak żartuję oczywiście. Jest coś takiego w tym, że może to być też tylko zmyślony mąż, może to być tylko zmyślony narzeczony, bo jest tu coś takiego, iluzja, że no, można mieć tego męża czy narzeczonego. W każdym bądź razie powiedzmy sobie tak, kto przyszłym mężem waszym, jeśli będzie, czy partnerem, będzie pochodził na pewno z zagranicy, będzie może ciemniejszą miał skórę, będzie bardzo namiętny, no i będzie lubiał dużo kłamać. Gdzie poznacie swojego przyszłego męża? No i znowu ten diabeł, no.
Ach. Możecie poznać go poprzez swoją pracę. Możecie poznać go właśnie poprzez imprezę jakąś w pracy, bardziej z pracą związane. Może będziecie musieli gdzieś pojechać, no i też prowadzić jakieś rozmowy. No ja myślę, że tutaj rzeczywiście jest pole do popisu, bo na przykład może to być też biblioteka, tak? Może to być jakiś klub. Czym będzie się zajmował? O, i znowu karta świata, zauważcie. Dwa razy diabeł, dwa razy świat. Tym razem świat księżyc i sąd ostateczny, czyli no, może być właśnie, zajmować się właśnie sprawami międzynarodowymi, może prowadzić jakiś biznes. Biznes dosyć tajemniczy, biznes taki też, bym powiedziała, ukryty. To wiecie, no jest różnie. Z tymi diabłami to ja bym powiedziała, że to naprawdę jakiś dziwny biznes, może przez internet. O właśnie, może wy go też poznacie przez internet. No właśnie, dużo tajemnic, ukrytych spraw, tajemniczy człowiek, który zajmuje się tajemniczymi sprawami międzynarodowymi. Czy to miłość z przeznaczenia, czy miłość karmiczna? No, przeznaczenie was może połączyć tutaj, tak? Właśnie przeznaczenie. Czy będziecie razem na zawsze? Możecie być razem nawet na zawsze, tak? Możecie być nawet na zawsze. Tylko że jeśli wychodzi arcykapłanka, może to oznaczać, że to małżeństwo będziecie osamotnione w tym małżeństwie. Często na przykład on będzie wyjeżdżał. Pokazuje się też tu rywalka, czyli będzie miał kochankę. Wy możecie być razem, ale co z tego, jak on też gdzieś tam będzie się no, tutaj obracał w tym dziwnym światku. Może to taki światek właśnie wyszedł, wiecie, jak jakiś mafiozo, jakiś, nie wiem, dziwny biznesmen, polityk. No i tutaj proszę bardzo, jeszcze w dodatku będzie gdzieś tam się z kimś zadawał, z kim nie powinien. Czy będziecie dobraną parą?
No, jeśli on będzie was zdradzał, to na pewno nie będziecie do końca dobraną parą, kochane moje. I znowu arcykapłanka, znowu osamotnienie. I tutaj no bym powiedziała, że dobraną parą to wy nie będziecie. A spod jakiego znaku może być? Dobrze, ja to wzięłam? Dobrze. To jest koziorożec, tak? Baran, wodnik, skorpion. No słuchajcie. Także kochane moje, no tak to wszystko wyszło. No chyba najlepiej wyszło serduszko. Ale powiem Wam, jeśli mielibyście mieć takiego męża, to lepiej, żeby, czy partnera, to chyba lepiej, żeby to tylko zostało w naszej wyobraźni i żeby po prostu <clears throat> kogoś takiego nie spotkać. Bo jak facet no po prostu już wychodzi, że będzie sobie szukał nowych rozrywek i ten diabełek koło niego może oznaczać uzależnienia na przykład od hazardu, od alkoholu, od innych rzeczy. No właśnie, także widzicie, to są właśnie wróżby, to są wróżby, ale ja Wam mówię tak, jak widzę, bo mogłabym powiedzieć Wam, że wszystko będzie cacy, a tu nie, słuchajcie. Może teraz kobiety są bardziej niezależne od mężczyzn, nie wiem, i nie zależy im też tak już do końca na tym małżeństwie i na tym szukanie tego faceta. Lepiej szukajcie sobie właśnie facetów, którzy będą Was szanować, kochać, będziecie się z nimi dobrze czuć, no i będziecie przede wszystkim szczęśliwe, tak? Bo doceniane i no i szanowane. Często kobiety zgadzają się na takie jakieś związki, w których nie są nieszanowane, a to niestety kończy się zawsze źle dla kobiety. Dobrze, także ja Wam życzę, żebyście znaleźli jak najlepszych facetów, <laughs> mężów, żebyście były szczęśliwe i zadowolone. A co będzie, to i tak będzie. Na razie wszystkiego dobrego i do usłyszenia. Pa, pa!